I'm the one infected, twisted, animated. I'm a fire starter, you're a fire starter.
W poprzednim odcinku Half-Life dwa. Nie gonią nas. A to spoko. Biegnie ktoś? Nie, nie biegnie. Wow, chyba ktoś biegnie. Fight for your life, dokładnie. Biegnij! Wow. Wow! Nie, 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 nie. I tak to leci dalej. Nie, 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 nie. Ała, ała. No nie, co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Tutaj.
No, you don't!
No you don't. Czyżby ktoś miał nam pomóc? Chyba tak. O, dokładnie.
Doctor Freeman, I presume. We better hurry. The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way.
Pewnie nie. Wow, kobieto.
Doctor Kleiner said you'd be coming this way.
Ha, ten jak leży.
I don't think it occurred to him that you might not have a map.
Get the London look, kurwy. Ci się chcieli dotknąć rękoma, ale miłość, której nikt nie zaakceptował. Przykro. Ten też tak śmiesznie. No, spoko. No patrzę się kurwa na ragdole, nie wierzę. Okej, chodźmy. U, kobieto.
I'm Alyx Vance. My father worked with you back in Black Mesa.
Mm.
I'm sure you don't remember me, though.
Powiem ci, że no, masz, masz podstawy do bycia dobrą, dobrą, e, dobrą, nie wiem, kurwa, sojusznikiem broni, czymkolwiek. Okej, idziemy.
Remember him from Black Mesa? The old administrator. Don't get my dad started on Doctor Breen.
To jest?
Through here.
Uuu! Weźmy beczkę. O! O, wczytywanie, super. Już wczytywanie. Bo jeżeli się...
Funny, you're showing up on this day in particular.
Czemu? Czemu tak uważasz? Uuu. Ha!
We've been helping people escape the city on foot.
Jesteśmy tacy podobni.
It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals. Today, we're finally on the verge of having a better way.
Gdzie ty jesteś? No chodź. Pić ci się chce?
Here, let me buy you a drink.
Spoko. Kupuj mi napój. Czy to będzie kolejne przejście?
Oh, and by the way, nice to finally meet you.
Mhm.
Mhm. O, tusik.
Blast that little...
Uh-oh.
Where did she get to? Lamar! Come out of there!
Lamar?
Oh, everything all right, Doctor Kleiner?
Oh, hello, Alyx. Well, uh, almost all right.
Uh, careful there.
Lamar has gotten out of her crate again.
Tu jest Lamar.
If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and... My goodness. Gordon Freeman. It really is you, isn't it?
Y, to nie ja.
I found him wandering around outside.
Znaczy, to nie ja to zepsułem, nie?
Troublemaker.
We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake. I must say, Gordon, you come at a very opportune time. Alyx has just installed the final piece for our resurrected teleport.
O, gdzie ja wszedłem?
<laughs> I can't take any credit for the breakthrough, Doctor.
Nonsense. Your talents surpass your loveliness.
<laughs> Let's just see if this thing works, okay?
Well, is he here? There you are. Man, you stirred up the hive.
Tu jestem. O, Barney!
We can't keep him here long, Doc. It'll jeopardize everything we've worked for.
Don't worry, he's coming with me.
Uh, that's right, Barney. This is a red letter day. We'll inaugurate the new teleport with a double transmission.
You mean it's working? For real this time? Because I still have nightmares about that
O, znamy to z Prop Hunta.
There's nothing to be nervous about.
Najbardziej wkurwiająca rzecz w Prop Huncie.
We've made major strides since then. Major strides.
Jeśli to czytam jak coś, żeby nie było.
Since he's not taking the streets, you might as well get him out of the civvies.
What? Oh dear, you're right. I almost forgot. Barney, I'll give you the honor.
Huh. I've got to get back on my shift, but okay.
No way! No way, ten kostium.
Here we go. Ah!
Wow!
Get it off me!
Headcrab! Wow, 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 wow.
There you are.
I thought you got rid of that pest.
Certainly not.
Jak to fajnie wygląda, tak po graniu cały czas w Garry's Moda to bardzo fajnie wygląda ta animacja.
And completely harmless. The worst she might do is attempt to couple with your head. <laughs> Fruitless.
Aha, no właśnie widać, że on nie ma zębów.
Get that thing away from me!
Here, my pet. Hop up. No, not up there. No.
Pójdę po niego.
Careful, Lamar. Those are quite fragile.
Nie da się.
Oh, fine.
O, wszedł do wentylacji, ja to cwaniak.
It'll be another week before I can coax her out of there.
Yeah, longer if we're lucky.
Barney, you're not an animal person.
Chyba nie lubi, wiesz? Um, okej. Bierzemy suit.
Go ahead. Slip into your suit now.
To co, goły jestem? Dobra, się robi.
Well, Gordon, I see your H V suit still fits you like a glove.
Tak, ten dźwięk. O, klimacik.
At least, the glove parts do. I've made a few modifications, but I'll just acquaint you with the essentials. Now, let's see.
The Mark five Hazardous Environment Suit has been redesigned for comfort and utility. Oh dear.
Doc, we don't have time for this. At least
Chwila, bo coś mi się myszka psuje.
Good idea. There's a charger on the wall. I've modified your suit to draw power from Combine energy outlets, which are plentiful wherever they patrol.
Kurwa! Sorry, przeszkadzam w czymś? Co jest?
Meanwhile, let's get this show on the road.
O, pierdolisz. To jest przesada. Uuu. No proszę.
Well, come on. Doctor Kramer's waiting.
Już idę chwileczkę, się lubię takimi smaczkami bawić, chodźmy. Czy to się zamknie teraz? O, wyjebane w to! Co się tu dzieje? Wow, czemu tam weszłaś? Jak ty tam wszedłeś?
Gordon, why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word?
Isaac, are you there?
Yes, yes, Eli. Bit of a hold-up on this end. You'll never guess who found his way into our lab this morning.
No, <laughs> that's not who I think it is, is it?
To ja!
Indeed it is, and it's our intention to send him packing straight away in the company of your lovely daughter.
Are you ready for us, Dad?
To jest dziura!
We're all set on this end.
Then let's do it.
Let's see.
O, oni tam są, spoko.
The massless field flux should self-limit, and I've clamped the manifold parameters to and L T orbifold Hilbert inclusive.
Mogę coś tu popsuć? Nie mogę, nie mogę.
Conditions could hardly be...
O, co się dzieje?
That's what you said last time.
Hey, yeah, about that cat.
O, co się dzieje?
Three, two, one... No, fiddlesticks. What now?
Hmm.
Uh, Doctor Luck.
To upadło.
Uh, dear me, you're right. Gordon, would you mind plugging us in?
E, mogłem.
It's right there, Gordon.
Pięknie. Tyle wystarczyło. Sobie stanę i poobserwuję.
Switch?
E, co ja mam robić?
Go right ahead.
No skoro nalegasz, kochanie.
Final sequence.
Co się dzieje?
Commencing now.
I can't look.
Uh. <laughs> Okay. Oh.
Jak jęczy.
Well, did it work?
See for yourself.
Hey, Doc.
O, jest.
Thank goodness.
Udało się.
My relief is
Spoko. Teraz bardziej ja.
Fantastic work.
Uff, sorry za siemanko.
Well, I can't take all the credit. Doctor Freeman proved an able assistant.
Let's go ahead and bring Gordon through now.
Right you are. Speak to you again in a few moments.
Good job, Gordon. Throwing that switch and all. I can see your M I T education really pays for itself.
<laughs> Miły jesteś.
All right, Barney. Your turn.
Gee, thanks.
Gordon, as Soon as you're in position, we'll send you to Eli.
A, czyli moja Gordona kolej, żeby to przełączyć, a ja mam sobie tutaj stać. Fajnie, przenoszą mnie. Juhu, a mogę sobie wyjść? Nie mogę. O, jak to jest duże.
Initializing in three, two, one. Uh, Gordon, if you'd be so kind.
Zaczyna się.
Good luck out there, Gordon.
Yes, indeed. We're ready to project you, Gordon. Bon voyage, and best of luck in your future endeavors. Final sequence.
What the hell?
What is it?
To jest...
You're get headhunters!
O nie, Lamar! Co się dzieje? No nie, coś się psuje. Wow, gdzie jestem? Gdzie jestem? Mogę chodzić, ale jaja.
Forget about that thing.
Co się dzieje?
Through, Dad. What's going on?
Jestem, jestem, jestem!
Sure.
Chwyć mnie za rękę!
Some kind of interference.
Piękna, chwyć mnie za rękę!
We'll get you out of there.
Something's drawing him away.
Coś go odciąga, wow.
Let me...
Jestem u niego!
Who are you? How did you get in here?
Ale jaja. O, z powrotem tutaj. Co się dzieje? Wow, co się dzieje? Ej, W T F.
It will peel you apart!
Nic nie widzę. Widzę tylko jakieś kolorki.
What should I do? I'm encountering unexpected interference.
Don't worry, Gordon. We'll...
O, jestem, jestem. O, jestem galanga. O, czekaj. Naprawdę. Jestem, ej. Um, o nie, znał mnie, znał mnie. On mnie znał. Wow, fuck. To było straszne.
He didn't come through.
Then where is he?
Tu jestem.
Behind you. Shut it down, shut it down.
Mogę się ruszać, spokojnie. Próbuję. Próbuję biec. Wow! Musiało coś pójść nie tak. Kurwa, zabiję was! Tylko żeby we mnie nie psiknęły tym gównem. No kurde! Chcę was zabić, odsuńcie się! No wow, fuck. Poszły won. Kurwy. To mnie nie znajdziecie. No nie, pójdźmy do miejsca, gdzie musimy iść. Tu musimy iść. A, to spoko. Nie wylecicie tu. O, barykada. Nie wylecisz tu, szmata. Wolałbym się nie natknąć tutaj na żadnych... E... Okej.
Gordon!
O, siema Barney.
The Citadel's on full alert.
Wciągnij mnie.
I've never seen it lit up like that. Get out of City seventeen as fast as you can, Gordon. Take the old canals, right? They'll get you to Eli's lab. It's, it's a dangerous route, but there's a whole network of refugees, and they'll help you if they can. I'd come with you, but I gotta look after Doctor Kleiner.
Kurwa.
Oh, and before I forget, I think you dropped this back in Black Mesa. Good luck out there, buddy. You're gonna need it.
To jest prawdziwy symbol e, Half-Life'a. Symbol. To jest ikona Half-Life'a. Łom.
Nie, no łom to będzie super. Tam gdzieś nie ma nic? Dobra, to chodźmy tędy. Nie. Poszedł won. Dziwkarzu jeden. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Ktoś do mnie strzela i to nie jest, to jest niemiłe trochę. Nie tędy, fuck, gdzie mam iść? Mam brak zasilania, co się dzieje? A, dobra, tędy, tędy. Szybciej, bo mnie zastrzelą. Co się dzieje? Ciufcia, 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 nie lubię ciufci tako, tako widzieć, nie lubię, nie lubię, nie lubię, okej. Jaka akcja tu się dzieje, masakra. Nie spodziewałem się, że tak szybko się coś będzie działo. Aaaa, fuck. Szybciej! O, dobra, udało się. Mało życia, ale uciekliśmy. Wczytywanie! Kurwa, pięknie określone.
Help me!
O.
We didn't do anything!
O! Fight, fight! Zabili gościa, nie zdążyłem go uratować, sorry.
For you now. You'd better run. There's nothing else you can do here.
Serio? No dobra. Chwileczkę, da się tu zapisać? Właśnie, zapisz. Wolę się zapisać mimo wszystko. To jest życie. Właśnie.
Going!
No idę, no zamknij mordę. Uratowałem ci życie, a ta jeszcze na mnie się drze, no. Jak prawdziwa kobieta. Ktoś tu idzie? O, zapomniałem, że tu nie ma przycelowania. Jest i pistolecik, miał też jakiś, jakieś leczący, le, leczące coś. Nie pamiętam, jak się nazywało. Apteczkę! O! U! Beczki! Zrzućmy je wszystkie na dół. No w sumie... Nie, dobra, nie chcę się. Tu idziemy. Wow! Fuck. Ciufcia idzie. Wskoczymy na ciufcie. Wszystko tutaj kojarzę. Jakby... Oglądałem to chyba u jakiegoś youtubera, wiecie? Uh! A, no, ja to oglądam u youtubera jakiegoś. Przynajmniej niektóre rzeczy. A, pięknie. Uuu, fuck, szybko. O, jest, jest i apteczka. Lambdę znalazłem. Trochę F P S-y spadły. Słabo widać ten celownik. Wow, co tego F P S-y spadły mi? dziesięć F P S-ów, co się dzieje?
F P S spadają i to drastycznie. Gdzie? Tam jest, dobra. Ogień zaporowy! Biegniemy! Uuu. O, tędy? Tędy. Jest, jest i lambda. Sorry, że zużywam ammo do pistoletu, ale... Ale jakoś tak mam. Up. Pięknie. Oczy, uciekamy, uciekamy, uciekamy! O! Dobra, udało mi się w miarę uciec. Te schody się trochę bugują mimo wszystko. Czy do mnie strzelał? Takie miałem właśnie wrażenie. Pięknie. Uhu! Jeszcze mnie strzela? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Fuck, nic nie widzę. Rozwalamy te skrzynki. Okej. Jest spoko. Wszędzie jest metropolicja. Masakra. Ten do mnie strzelał. Wow! Pięknie. Na sztuki ich. No nie będę się ze wszystkimi strzelał. Wszystko pamiętam, kurde, ale głupio się teraz czuję, że oglądałem te gameplaye. E, dowody! Dobrze, dobrze, dobrze. Nie wiem, na, na pałę wszędzie pędzę, ale większość pamiętam stąd, więc no. Ale akcja jest, fajnie się bawię, naprawdę. Na karton chcę wskoczyć albo coś. A! Nie można na niej skoczyć. Boże, rozwalił się karton, ale to było fajne akurat. Nie, nie można nawet tratwy sobie zrobić. Dobra, tu jakieś rzeczy pływają. Okej, tu jest jakieś w miarę bezpieczne miejsce. Chwila, można to jakoś przeskoczyć? To nie, jakoś tędy chyba trzeba iść. Nie no, ja pójdę tędy. Tutaj coś jest? Jest drabinka.
O, jest dziurka. Każdy... O, galanga!
Guess those sirens are for you, huh? Good thing you found us. You're not the first to come through here by a...
This is the Freeman. The Combine's reckoning has come.
O, dobrze wiedzieć.
Look, we're just a lookout for the Underground Railroad. Main station's right around the corner. They'll get you started on the right foot. Meanwhile, let my Vortigaunt friend here give you a jolt to get you going.
No dawaj, ładuj. Jeszcze! Co to miało być? Jeszcze chcę!
We really can't afford to get noticed. Civil protection catches you down here.
Jeszcze mi daj! Wow, ale tu masz śmieszne, śmieszną rączkę tutaj.
We serve
Dobra, lecimy.
Keep going.
Jak nie wiesz, gdzie przejść, rozwal drewniany element. Normalka. Jeszcze raz, bo nie wiem, czy nie będzie ścinało. Ehm, to było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to like, sub mile widziane. Ja się z nim żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku, nie? Palić kartony! No to siema.